Ewangelia Mateusza, rozdział 23, część druga. Biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, że dajecie dziesięcinę z mięty i z kopru i z kminku, a zaniedbaliście tego, co ważniejsze w zakonie: sprawiedliwości, miłosierdzia i wierności. Te rzeczy należało czynić, a tamtych nie zaniedbywać. W zakonie mojżeszowym był nakaz składania dziesięciny z wszystkiego, co się Żydom urodziło. Dyskutowali na ten temat, czy z mięty i z kopru, czy z kminku też należy dawać dziesięcinę, bo nie było to wyraźnie powiedziane. Wielu faryzeuszy tak robiło. Jezus im pokazuje, że w sprawie dziesięcin są bardzo skrupulatni, ale tam, gdzie chodzi o sprawiedliwość i miłość, to już tacy nie są. Ślepi przewodnicy, przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda. Podaję im przykład z ich dziedziny, bo i komar i wielbłąd były zwierzętami nieczystymi, których należało się wystrzegać i nie jeść ich. No, tylko była pewna różnica wielkości. No i pokazuje im, że tych komarów to starają się nie jadać, ale wielbłąda połykają bez żadnych oporów. Biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, że oczyszczacie z zewnątrz kielich i misę, wewnątrz zaś są one pełne łupiestwa i pożądliwości. Ślepy faryzeuszu, oczyść wpierw wnętrze kielicha, aby i to, co jest z zewnątrz niego, stało się czyste. Pokazuje im, że starają się zachować pozory, starają się być święci na zewnątrz, ale nie próbują nawet dokonać przemiany swojego wnętrza. Biada wam uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, że podobni jesteście do grobów pobielanych, które na zewnątrz wyglądają pięknie, ale wewnątrz są pełne trupich kości i wszelkiej nieczystości. Tak i wy na zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, wewnątrz zaś jesteście pełni obłudy i bezprawia.
Największą nieczystością były zwłoki. Oczyszczanie się z kontaktu z zwłokami ludzkimi trwało najdłużej. Dlatego kiedy Jezus ich porównał do pobielanych grobów, to była to wielka nagana. Uznał ich za bardzo nieczystych. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, że budujecie grobowce prorokom i zdobicie nagrobki sprawiedliwych. I mówicie, gdybyśmy żyli za dni ojców naszych, nie bylibyśmy ich wspólnikami w przelaniu krwi proroków. A tak wystawiacie sobie świadectwo, że jesteście synami tych, którzy mordowali proroków. Wy też dopełnijcie miary ojców waszych. Faryzeusze uważali, że są lepsi od ich przodków, którzy mordowali proroków, ale ich stosunek do Jezusa pokazywał, że są bardzo podobni. Węże, plemię żmijowe, jakże będziecie mogli ujść przed sądem ognia piekielnego? Oto dlaczego ja posyłam do was proroków i mędrców i uczonych w piśmie, a z nich niektórych będziecie zabijać i krzyżować, innych znowu będziecie biczować w waszych synagogach i przepędzać z miasta do miasta. Nazwał ich wężami. Wąż jest symbolem szatana, czyli ta postawa ich była bliska postawie szatana. Zapowiada, że będzie do nich posyłał wielu swoich wiernych, a oni będą ich zwalczać. Aby obciążyła was cała sprawiedliwa krew przelana na ziemi, od krwi sprawiedliwego Abla aż do krwi Zachariasza, syna Barachiaszowego, którego zabiliście między świątynią a ołtarzem. Żydowski Stary Testament był trochę inaczej ułożony. Pierwszą była Księga Rodzaju, ostatnią druga Księga Kronik. Także pierwszym opisanym zabitym sprawiedliwym człowiekiem był Abel, a ostatnim właśnie Zachariasz. Czyli Jezus mówił im, że będą winni wszystkich zbrodni opisanych w Starym Testamencie. Zaprawdę powiadam wam, spadnie to wszystko na ten ród. Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy są do ciebie posłani. Ile to razy chciałem zgromadzić dzieci twoje, jak chochoł zgromadza pisklęta swoje pod skrzydła, a nie chcieliście. Jezus mówi, że posyłał proroków, że chciał zgromadzić Izrael. Proroków posyłał Bóg, oni sami tak o sobie mówili.
Oto wam dom wasz pusty zostanie, albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. Ten dom to najprawdopodobniej świątynia w Jerozolimie. Jezus zapowiada, że Bóg ją opuści i dopóki nie nawrócą się, dopóki nie uznają, że Jezus jest Mesjaszem, nie zobaczą Go po raz drugi.